4 listopada 2010 roku jesteśmy przed tablicą ogłoszeń w Ołpinach i tutaj jest obwieszczenie wójta gminy z dnia 20 października 2010 roku o przystąpieniu do opracowania zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Szerzyny. Zmiana studium dotyczyć będzie obszarów rolniczej przestrzeni produkcyjnej w zakresie terenów wyłączonych spod zabudowy oraz lokalizacji zbiorników retencyjnych. Wnioski do wyżej wymienionego opracowania należy składać, uwaga, w terminie 21 dni od dnia ukazania się niniejszego obwieszczenia na adres Urząd Gminy. No, od dnia ukazania się, nie wiadomo kiedy się to ukazało, to obwieszczenie, ale jest datowane dnia 20 października, także niewiele już dni pozostało. Wniosek powinien zawierać nazwisko, imię i nazwę oraz adres wnioskodawcy, przedmiot wniosku oraz oznaczenie nieruchomości, której dotyczy. Podpisany wójt gminy Szerzyny. Także proszę, żeby się Państwo pospieszyli, bo termin upływa, no, którego od 20 to będzie 21 dni, to będzie do 10 listopada, czyli tylko kilka dni jeszcze. <laughs>